I witamy się z kolejną recenzją pozycji od Janelle Brown. Jest to Oszustka, a pozycję do recenzji mam od wydawnictwa Agora. Tak się ona przedstawia i słuchajcie, zaczniemy tutaj może od cytatu. Płatki śniegu wirują miękko nad powierzchnią jeziora. Tymczasem pod powierzchnią ciało opada powoli na dno, z martwymi oczami zwróconymi ku niknącemu światłu, aż wreszcie tonie w ciemnościach i znika. Oj, słuchajcie, ta pozycja od początku sieje w nas niepokój i zamęt. Czuć w każdym słowie, że zaraz coś się wydarzy. Oj, i nie będzie to nic miłego. Autor obarcza nas niewinnymi słowami, które w delikatnym kontekście tak naprawdę nas przerażają. Tak jakby pływać w oceanie wśród rekinów, z których dwóch nas zaatakuje, tylko nie wiemy, w którym momencie. My czekamy na to, bo wiemy, że ten atak jest no jednak nieunikniony. Czytając, byłam bardziej spięta niż amortyzator, który dostosowywał się do drogi, tudzież treści i powracał do stanu napięcia. Ilekroć coś się działo, można było się chwilę rozprostować i za chwilę następowało to wielkie spięcie. Groźba wciąż wisiała w powietrzu, a sami bohaterowie, no nie w pełni przedstawieni, wydawali się być ofiarą albo katem. Ukazują nam swoją samotność, swój strach, tęsknotę za zmarłymi, emocjonalną udrękę i nieme współczucie. Nawet kiedy siedzieli sobie spokojnie w bezpiecznym i dość popularnym miejscu, to czułam, że i tak zło gdzieś tam się czaiło. Naprawdę. Moje emocje odgrywały rolę robota, o czym mówili, to czułam. Co robili, to czułam. Gdzie byli, tam myślami i ja z nimi byłam. Jeżeli jest na świecie ktoś bardziej przebiegły niż owa książka, to chyba dopiero w swojej intrydze, no, zaczyna raczkować. Nie wierzcie tutaj nikomu, gdyż choć pisana z dwóch perspektyw osobowych, to jednak one wcale się ze sobą nie pokrywają. W jednej poznacie przypadkowy powód wybranego miejsca, a druga dopowie Wam, że tu nic nie było przypadkowe. Ona jest tam z zamiarem zemsty. Także wszystko było tutaj w miarę celowo zrobione. Jakby czytać to, co opowiada nam pacjent, a jednocześnie wkraczać w diagnozę lekarza, która jest, no niestety, ale odwrotnością słów osoby chorej. Jeśli mogę Was przed czymś ostrzec, to jeśli chodzi o nasze kochane media społecznościowe, to zaznaczam, że każdy wręcz powinien ją przeczytać. A więc dam taki przykład. Powiedzmy, że masz na swoich zdjęciach coś ważnego, osobistego i drogiego. Chwalisz się tym, no bo po to w końcu je prowadzisz, tak? Nawet nie spodziewasz się, że jest ktoś, kto ci nie tylko obserwuje, ale i śledzi. On nie robi tego dla ciebie. Po cichutku cię zniszczy, okradnie i oszpeci. Pokaleczy twoje zdrowie psychiczne i pozbawi bardzo cennych spraw bądź rzeczy. A ty nic na to nie poradzisz. W końcu samo się o to prosiłeś, prawda?
No, książka jest, powiem Wam, mega, mega niepokojąca, straszna i może tym bardziej straszna, że taka prawdziwa. Także jeżeli jesteście nią zainteresowani, lubicie się bać tego, co może nastąpić lub co następuje, to ja ją do Was zachęcam. Pa, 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 pa!